Siódma9. Rozmowa poranka.
Gościem poranka siódma9 jest Marcin Możdżonek, prezes Naczelnej Rady Łowieckiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Ministerstwo Klimatu i Środowiska chce wprowadzenia obowiązkowych okresowych badań lekarskich dla myśliwych. Dlaczego twoim zdaniem to nie jest dobry pomysł?
To Ministerstwo Klimatu i Środowiska używa takich prostych sztuczek technicznych, socjotechnicznych, aby obrzydzić myśliwych społeczeństwu. No i są w tym stosunkowo skuteczni. Myśliwi w Polsce przechodzą badania i to są badania bardzo szczegółowe. Psychiatra, psycholog, okulista, lekarz-orzecznik. Tego jest naprawdę mnóstwo i my jesteśmy najbardziej przebadaną i najbardziej odpowiedzialną grupą społeczną w Polsce. My, czyli posiadacze broni, to już tak trochę uogólnię, bo każdy, kto chce mieć broń, przechodzi te same procedury. Po co zaostrzać te przepisy? Nie wiem, nigdzie na świecie tego nie ma. Nigdzie na świecie myśliwi nie przechodzą dodatkowych badań. To jest tylko i wyłącznie zagrywka polityczna pod publikę, pod swój własny elektorat. Nic, nic więcej.
Bo Ministerstwo Klimatu twierdzi, jeszcze tylko powiem, że to zmniejszyłoby liczbę wypadków podczas polowań.
My
Czy taki związek istnieje?
zapytaliśmy się ministra, czy taki związek przyczynowo-skutkowy zachodzi. Takiego związku nie ma. Żaden z wypadków przez ostatnie 10 lat przeanalizowaliśmy, było ich 26, o 26 za dużo, oczywiście, że tak, ale w żadnym z nich nie ma korelacji między stanem zdrowia danego myśliwego a tym, co się wydarzyło. Problemem jest łamanie prawa, problemem jest nieprzestrzeganie przepisów. Tutaj mamy dużą opowieść i dużą robotę do zrobienia jako całe społeczeństwo. Bo a to tylko raz przejadę na czerwonym świetle, a to raz przekroczę prędkość, a to coś się wydarzy. To tutaj tkwi klucz problemu.
Ministerstwo Klimatu twierdzi też, że tych okresowych badań dla myśliwych chce 90, a nawet ponad 90% społeczeństwa. Nie wierzysz w to? Bo wiem, że dopytywałeś, skąd takie badania, kto je robił, na jakiej grupie je przeprowadzano.
To jest oczywiście wstrętna manipulacja, jakich niestety wiele ze strony kierownictwa resortu klimatu i środowiska. Te badania były zrobione nie wiem na jakiej grupie, nie dostałem metodologii do tej pory tych badań i nie wiem, kto je robił, jak wiarygodna jest ta firma. Spodziewam się, że to była jakaś zaprzyjaźniona sondażownia, albo to bardziej była chyba ankieta zrobiona przez zaprzyjaźnionych kolegów z koalicji Niech Żyją. No to, że uzbierali tylko 90%, to jestem zaskoczony. A już tak żarty na bok, albo dalej jednak trochę żartując, no jeżeli ja bym zrobił ankietę wśród Proszę mi wierzyć, wśród przechodniów, czy politycy powinni być badani psychiatrycznie, to myślę, że uzyskałbym wynik w okolicach 100%.
Tak mówiąc serio, czy to byłby taki wysiłek raz na 5 lat poddać się badaniom okresowym, jeśli chodzi o myśliwych?
W pewnym sensie tak, ale my się takich rzeczy nie boimy, tak jak próbuje imputować to chociażby minister Dorożała. Tylko o co chodzi? Proszę Państwa, to jest 133 tysiące ponad myśliwych. Badani co 5 lat. To jest 116 milionów złotych w przybliżeniu. Kto te koszty poniesie? Bo to, co powinienem powiedzieć też na początku. Polski Związek Łowiecki jest niezależnym zrzeszeniem, niezależnym finansowo. My nie dostajemy złotówki od Skarbu Państwa. My zadania, które narzuca się na nas ustawą, ustawą Prawo łowieckie, wykonujemy za darmo. I podatnik nie musi za to płacić. A to są ogromne koszty, to są miliardy złotych, jakie Skarb Państwa zaoszczędza. 1,5 miliarda to jest samo szacowanie szkód łowieckich, jakie wykonują zwierzęta dziko żyjące w Polsce, które są własnością Skarbu Państwa, a sama gospodarka łowiecka to jest na dzisiaj około 7 miliardów złotych, które polski podatnik zaoszczędza. I tutaj chodzi o płatnika. Dlaczego nie dość, że okłada nas się pałkami w mediach, to jeszcze chce nas się docisnąć finansowo. Nie traktuje nas się poważnie, nie ma żadnego dialogu. Pan minister nie wie, o czym mówi. Ja jestem, muszę powiedzieć, wstrząśnięty brakiem wiedzy, brakiem kompetencji. On nawet nie zdaje sobie sprawy, przynajmniej do pewnego czasu nie zdawał sobie sprawy, że wprowadzanie badań dodatkowych dla posiadaczy broni do celów łowieckich to jest otwieranie ustawy o broni i amunicji, a to jest kompetencja ministra spraw wewnętrznych i administracji, a nie ministra klimatu.
Czyli chciałabym, żeby to wybrzmiało. Kiedy ktoś chce zostać myśliwym i mieć dostęp do broni myśliwskiej, to takie badania lekarskie wszystkie pełne przechodzi.
Oczywiście, że tak. I powiem więcej, oprócz badań, oprócz psychiatry, oprócz psychologa, okulisty i tak dalej, mamy wywiad środowiskowy, przyjeżdża policja, tak jak było w moim przypadku. Najpierw przyjeżdża, kiedy ja byłem w domu, potem kiedy mnie nie ma w domu, potem idą po wszystkich sąsiadach i się pytają, czy ja jestem odpowiednim kandydatem na posiadacza broni palnej w Polsce. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Procedury są naprawdę bardzo dobre. Polscy posiadacze broni w Polsce to naprawdę grupa dobrze sprawdzona i dobrze przebadana.
A jak to jest w innych państwach europejskich, jeśli chodzi o te przepisy dotyczące myśliwych i tych wszystkich badań i dostępu do broni? Jak my wypadamy na tym tle?
To powiem bardzo ogólnie, bo w każdym kraju są inne przepisy, tak samo jak w Stanach Zjednoczonych każdy stan ma swoje regulacje. Ale co mogę powiedzieć? U nas są najostrzejsze przepisy w całej Europie. Kraje, które są bardzo progresywne, czyli Skandynawia, Szwecja, Norwegia, Finlandia, Dania, tam te przepisy są bardzo, bardzo łagodne. Tam w takiej na przykład Szwecji, dajmy na to, mamy około 5,5 miliona ludności, a ponad 300 tysięcy myśliwych. My w Polsce mamy 38 milionów ludzi i 133 tysiące. Proszę zobaczyć.
Ale wypadki z udziałem myśliwych są bardzo mocno nagłaśniane w mediach, czyli twoim zdaniem dochodzi do nich, bo ktoś nie przestrzega prawa, nie ma to związku ze stanem zdrowia myśliwych, czyli że po prostu nie widzą do kogo, do czego strzelają.
Także oczywiście, że tak. To jest, wszystkie wypadki wynikają ze złamania prawa, złamaniu regulaminu polowań i są karygodne, muszą być tępione, muszą być wyjaśniane, a te osoby ponieść jak najsurowsze konsekwencje swoich czynów. No, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby miało być inaczej, a wypadki są oczywiście nagłaśniane, bo one mają jakiś wydźwięk medialny. Bardzo, bardzo łatwo się uderza w myśliwych, bo przynajmniej do tej pory nie było żadnej reakcji ze strony Polskiego Związku Łowieckiego, więc to było proste, ale teraz mam nadzieję, że sytuacja się zmieni. My możemy tak też z ministrem odbijać piłeczkę w różne strony. No, w tym roku zginęło już kilka osób w wypadkach drogowych z łosiem. Pan minister nie raczy tego w ogóle zauważać. I też mogę powiedzieć, że w takim razie ma krew na rękach, bo z tym nic nie zrobił. No ale to ja nie będę się bawił w takie prymitywne sztuczki, w takie prymitywne manipulacje.
Wywołany przez ciebie wiceszef resortu klimatu i środowiska Mikołaj Dorożała napisał na portalu X, że formuła dialogu z wami się wyczerpała. Myślisz, że ministerstwo narzuci rozwiązania wbrew waszej woli? Myślę o tych badaniach lekarskich, przymusowych?
I widzi pani, to jest właśnie całe clue postawy pana Dorożały, który mówił non-stop w ciągłym monologu o dialogu, którego nigdy nie było. Pan Dorożała zaprosił nas oczywiście do rozmów. Powstał zespół do spraw reformy łowiectwa, ale my chcieliśmy, żeby ten zespół do spraw reformy łowiectwa przyjął jakieś cywilizowane ramy, żeby spotkania były nagrywane, transmitowane, żeby były protokoły, żeby były stenogramy z tego. Tego oczywiście na początku nie było, dlatego nasz zespół składający się z samych naukowców, profesorów, doktorów, ludzi nauki z autorytetem i z dorobkiem naukowym właśnie, powiedzieli, no nie, nie będziemy tracić czasu na taką hucpę, bo oni uznali, że oni są tam tylko po to, żeby legitymizować zmiany, które resort chce wprowadzać, zupełnie z pominięciem zdania myśliwych. No i co się okazało, że jednak można. Wróciliśmy do rozmów po spełnieniu tych warunków. Wszystko jest nagrane i obraz tych spotkań jest zupełnie inny, ponieważ okazuje się, że ani pan minister, ani ta koalicja szeroko rozumiana, niech żyją aktywistów, którzy nie są ekologami, kompletnie nie znają się na materii, nie mają żadnych argumentów, mijają się z faktami, dane naukowe mają w poważaniu. No tak nie można funkcjonować, to są poważne rzeczy. Gospodarka łowiecka, gospodarka rolna, gospodarka leśna, przecież to są poważne rzeczy strategiczne dla naszego kraju. No jak tak można traktować nasze wspólne dobro narodowe, jakim są odnawialne zasoby naturalne, które musimy o nie dbać po to, żeby zachować też je dla przyszłych pokoleń. A zostawmy to ekspertom, a nie aktywistom.
Zapytam wprost. Na czele tego resortu, resortu środowiska są ludzie, którzy nie lubią myśliwych?
Tak, oczywiście, że tak i to jasno wybrzmiewa w ich komunikatach. To wystarczy przejrzeć media społecznościowe, czy pani minister, czy pana ministra i to aż bije od tej nienawiści. Zupełnie jest to dla mnie niezrozumiałe. Jesteśmy pierwszym resortem chyba, na pewno jedynym w tym rządzie, którego organ nadzorczy atakuje swoich podopiecznych w cudzysłowie. No ja nie widziałem, żeby Kosiniak-Kamysz opluwał mundur polski i ganił żołnierzy. Nie widziałem, żeby minister edukacji wyzywała od najgorszych, czy insynuowała coś o nauczycielach. Nie widziałem, żeby minister zdrowia mówiła źle o lekarzach. A tutaj mamy ataki non-stop. Jeszcze zanim objęli swoje stanowiska w resorcie, już to się zaczęło.
Przyglądam się tej dyskusji wokół łowiectwa i mam wrażenie, że przedstawia się myśliwych jako takich owładniętych manią zabijania zwierząt i nie wiem, czy to jest do zmiany, ten obraz.
No tutaj trzeba bardzo dużej pracy. A czego w szczególności trzeba? Edukacji. Społeczeństwo musi się dowiedzieć, czym my tak naprawdę się zajmujemy, jak my się zajmujemy, dlaczego my się tym zajmujemy. No tego brakuje, a no niestety aktywiści mają <laughs> tą jedną przewagę, że są bardzo mocno reprezentowani w mediach i są nieliczni. To jest raptem grupka kilkuset osób, może kilku tysięcy w porywach w całej Polsce, ale za to są najgłośniejsi. I tutaj z nimi przegrywamy. Ale jeżeli byśmy pokazali społeczeństwu, dali rzetelny przekaz na tym, na czym to polega, jakie są związki przyczynowo-skutkowe zachodzące na pograniczu rolnictwa, leśnictwa, łowiectwa, całej gospodarki, ludzie by zupełnie inaczej, myślę, że by wyrobili sobie swoje zdanie i ten pogląd byłby zupełnie inny niż jest obecnie.
Gdyby w Polsce zabrakło myśliwych, to co? Z czym państwo będzie musiało sobie radzić samo?
No państwo będzie musiało stworzyć armię urzędników do szacowania szkód, to jest po pierwsze. Druga rzecz, armię myśliwych, którym będzie musiała płacić pensje, kupić im sprzęt i tak dalej. I tak jak mówiłem, ogromne koszty, to będzie około być może nawet już 9 miliardów złotych. Inflacja przecież zasuwa. A z czym się będziemy borykać, jeżeli na przykład delegalizujemy łowiectwo z dnia na dzień? Ogromne szkody w rolnictwie. Zwierzyna dzika zje nasze uprawy, podepcze, poniszczy, nie będzie miała w ogóle przed tym żadnych skrupułów. Liczba wypadków drogowych, śmiertelnych wypadków drogowych wzrośnie niebotycznie. To byłaby prawdziwa katastrofa.
No ale wiesz, ludzie z miasta powiedzą, co nas obchodzą szkody w rolnictwie, przecież jedzenie się bierze ze sklepu. Niektórzy nie widzą związków przyczynowo-skutkowych między tym wszystkim.
No tak, to jest dramat naszego społeczeństwa. Mleko bierze się z kartonu, a czekoladowe mleko od brązowej krowy. Niestety w takiej rzeczywistości teraz żyjemy, więc musimy wrócić do tego. No, edukacja, system edukacji. Dlaczego my się nie uczymy o tych związkach właśnie przyczynowo-skutkowych w szkole? Dlaczego na lekcjach przyrody, na lekcjach biologii tego nie ma? Dlaczego Ktoś się interesuje bardziej losem orangutanów w Borneo, a nie rozróżnia sarny od jelenia. Tych pytań jest wiele i tutaj mamy do nadrobienia mnóstwo, mnóstwo rzeczy.
Młodzi ludzie do 18 roku życia powinni móc brać udział w polowaniach?
Uważam, że tak. Odebranie nam prawa konstytucyjnego do wychowywania dzieci według własnego uznania, według własnych poglądów i własnej, no, w pewnym sensie wiary, to był naprawdę bardzo niedobry krok dla demokracji. Ja bym chciał swoich synów, którzy ukończą odpowiedni wiek, ale niech ja to ocenię, czy oni będą mieli 12 lat, 14 czy 16, ja bym chciał ich móc zabierać na polowania. A to rodzic jest w stanie tylko i wyłącznie określić, kiedy dziecko jest gotowe na tyle fizycznie i psychicznie, żeby uczestniczyć w takim procesie. Tak samo jak mój świętej pamięci dziadek przygotowywał mnie i pokazywał mi na wsi, skąd się bierze, co trzeba zrobić, żeby był rosół na niedzielę, co trzeba zrobić, żeby była pyszna wędzona szynka, a jak chcemy zjeść smażonego karasia, to co trzeba z tym karasiem zrobić? To on właśnie o tym decydował i przygotował mnie na to. No nie róbmy z rodziców ludzi dysfunkcyjnych, bo my tak naprawdę, bo my wiemy dobrze, kiedy nasze dzieci mogą być gotowe na te wszystkie niefajne rzeczy, które sobie odsuwamy od siebie, kupując właśnie, tak jak już wspomnieliśmy, mięso na półkach w sklepie, kiełbaski, ryby już wyfiletowane. Także nie,
Ale czy te niefajne rzeczy i pokazywanie ich dzieciom to nie jest fundowanie im traumy? Bo z taką opinią się spotkałam gdzieś czytając artykuły na temat polowań i udziału nieletnich w polowaniach.
absolutnie nie, kompletna bzdura, że to jest jakaś trauma. Jeżeli dziecko jest już dojrzałe psychicznie, co ocenia rodzic, to ono będzie gotowe na to. Przecież dzieciom się tłumaczy. Dzieci, wbrew pozorom, wbrew tej opinii, są bardzo bystre i szybko rozumieją i szybko, szybko się uczą. Moi synowie doskonale wiedzą, że jeżeli tata przywozi dzika z lasu, to z tego dzika będą kabanosy. Także uczmy nasze dzieci, nie kolorujmy im świata, nie róbmy tutaj jakiejś utopii, bo świat wcale nie jest kolorowy, nie patrzmy na niego przez różowe okulary. Czasami to jest świat brutalny, a świat przyrody jest zero-jedynkowy, jest bezwzględny, jest piękny, ale niezwykle surowy i zasady jego funkcjonowania nie zmieniły się od tysięcy lat.
To tak jak ci niektórzy ekolodzy, którzy wchodzą do miejsc zimowania niedźwiedzi, czy gdzieś podchodzą do tych zwierząt i później się dziwią, że te zwierzęta nie odpłacają im jakąś empatią, tylko po prostu instynktem. Od kiedy...
No zgadza się, to mogę, przepraszam, tu anegdotę wcisnę. No jedno z pierwszych spotkań, na których byłem właśnie zespołu do spraw reformy łowiectwa, naprzeciwko profesora, który pracował na wszystkich kontynentach, na Antarktydzie też, prowadził badania i siada właśnie ten jegomość, który wszedł do gawry niedźwiedzia i go I go wybudził. No i jak my mamy rozmawiać? To jest poważne traktowanie? To nie jest poważne traktowanie.
A czy jesteś w stanie mniej więcej określić, kiedy ta atmosfera wokół łowiectwa stała się gęsta? To już chyba kilka lat, tak mi się wydaje. Że od kilku lat to się dzieje.
Oj, myślę, że kilkadziesiąt i tutaj Polski Związek Łowiecki ma mnóstwo grzechów na swoim sumieniu. Przede wszystkim grzech zaniechania i to już od kilkudziesięciu, 20 czy 30 lat PZŁ nie robił nic, żeby wytłumaczyć społeczeństwu, jaka jest jego rola w nowoczesnym państwie. Mieliśmy też problemy z samooczyszczeniem, mieliśmy różne rodzaje związki, czy to polityczne, czy inne koterie, ale no to się zmienia, to się zmieniło. Po to przyszedłem też do Polskiego Związku Łowieckiego, aby go zreformować, bo łowiectwo oczywiście wymaga reformy, ale ta reforma musi być w oparciu o zdrowy rozsądek, ta reforma musi być oparta o dane naukowe, o fakty, o rzeczywistość, a nie o widzimisię ekologów, bo tak. Ja dalej uważam i podtrzymuję, to nie jest żadna teoria spiskowa, proszę tego tak nie traktować. Tu chodzi o naprawdę dużą kasę. Jeżeli założylibyśmy sobie firmy, spółki i działalności gospodarcze zajmujące się stricte łowiectwem, to naprawdę, jeżeli ja miałbym policzyć, ile mnie kosztuje pozyskanie jednego dzika, bo to jest kilka wyjść, to jest kilka wyjazdów, benzyna, samochód, odpowiedni sprzęt, mam tu na myśli o broń, optyka, ubrania, to naprawdę można zrobić na tym niezły interes.
I już na sam koniec z innego obszaru waszej działalności. Pomagaliście i pomagacie osobom, które ucierpiały w wyniku powodzi.
O tak, myśliwi od razu ruszyli, jak tylko katastrofa nastała na południowo-zachodniej Polsce. Byliśmy zresztą na miejscu, bo koła łowieckie są na terenie całego kraju. Pomoc ruszyła natychmiastowo. W pierwszych dniach dostarczaliśmy żywność, leki, paliwo, cały niezbędny sprzęt, jaki trzeba, do miejscowości, które są odcięte zupełnie od świata. Tam, gdzie drogi zerwało, tam, gdzie wymyło asfalt, tam my dojechaliśmy swoimi samochodami terenowymi i ludzie mogli dalej normalnie funkcjonować. W kolejnym kroku żywiliśmy i dalej zresztą żywimy na południu, w Kotlinie Kłodzkiej, w Lądku, w Stroniach Śląskich. Tam polscy myśliwi gotują posiłki po 2000, po 3000, po 4000 porcji dziennie i wszystkie służby, strażacy, żołnierze i inni, którzy tego potrzebują, mogą znaleźć chwilę wytchnienia, no i zjeść dobry, ciepły posiłek, dobry gulasz czy dobrą zupę z dziczyzny. A do tego Polski Związek Łowiecki zorganizował już zbiórkę. Zebraliśmy już grubo ponad 1 000 000 złotych i będziemy pomagać ludziom. Zabieramy dzieci na kolonie, na zielone szkoły, po to, żeby mogły trochę odpocząć, złapać dystansu od tego, co się wydarzyło, a rodzicom pomagamy wtedy tam na miejscu. Także no, myśliwi tutaj Teraz przy obecnie procedowanej ustawie, projekcie ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej, no będziemy tam już wpisani enumeratywnie, więc będziemy mieli też swoją bardzo ważną rolę, bo uważam, że to powinno być uregulowane, będzie uregulowane i bardzo dobrze.
Prezes Naczelnej Rady Łowieckiej Marcin Możdżonek był gościem poranka Siódma9. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Siódma9. Rozmowa poranka.